Cześć, witam Ciebie. No w tej chwili już jestem w Gdańsku. Natomiast zabieram Was na strzelanie. Czy udało się trafić do celu z karabinku Kałasznikow? To jest Kałasznikow.
No.
Sprawdzamy. Magazynek, wypięcie.
Naciśnij i w drugą stronę.
Naciskamy i odginamy nieco. O właśnie, dobrze. Sprawdzamy komorę. Pusta.
Pusto?
Puszczamy. Strzał kontrolny. Mhm. I ta dźwignia do góry, to jest bezpieczne. Mocno do góry.
Tak.
Super. O, teraz już mamy komplet.
Z tych słuchawek to by ciężko było.
Bez słuchawek strzelali. No, całą głowę nastrzelałeś.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jeden, dwa. Wszystkie są. Elegancko.
Wszystkie są. Czekaj, bo to skameruję, bo to nawet...
Tak jest. Tarczę możecie panowie zabrać, bo już skończyliśmy i są wasze, możecie sobie na pewno wziąć.
Aha. No ja bardzo...
Żeby się pochwalić. Żeby się pochwalić w domu, a co?